Dzień dobry, szanowni państwo, znajdujemy się w Katowicach przed tym pięknym budynkiem Izby Rzemieślniczej i zapraszamy Was na wywiad z dyrektorem Grzegorzem Mikietą.
Dzień dobry. Dziś wywiad przeprowadzimy z panem Grzegorzem Mikietą, dyrektorem Izby Rzemieślniczej w Katowicach.
Dzień dobry Państwu.
Panie Grzegorzu, proszę nam powiedzieć, jaki cel jest w ogóle Izby Rzemieślniczej? Jakie zadania są?
Izba Rzemieślnicza to organizacja pracodawców, najstarsza, największa organizacja, która się zajmuje dualnym kształceniem zawodowym, ale przede wszystkim to organizacja z wielkimi tradycjami. Sama Izba ma katowicka ponad sto lat, rzemiosło to stulecia, a my pracujemy dla rzemieślników.
Jakie zawody są najczęściej wybierane w rzemiośle?
Najczęściej to zawody najbardziej popularne. Nawet mało kto się spodziewa tego, że w rzemiośle są takie zawody, które na co dzień nas otaczają. To jest przede wszystkim wszystkie zawody usługowe związane z beauty, czyli fryzjerstwo, kosmetyka i, i wszystko z tym związane. Bardzo popularne, szczególnie wśród chłopców, są zawody motoryzacyjne, ale i wszystkich pokrewnych branż, czyli mechanika samochodowa, elektromechanika, elektryka, blacharstwo, lakiernictwo. Mamy też popularne zawody budowlane, niesłabnąca ich popularność, chociaż technologicznie się zmieniająca, ale to są wszelkie zawody związane z wykończeniem wnętrz, malarstwo, e, takie pokojowe oczywiście, układanie płytek, ale i same budowy, dekarstwa, wszystko z tym związane. I też trzeba wspomnieć o stolarstwie. Niesłabna popularność stolarzy, zarówno tych meblowych, takich bardzo, bardzo związanych z wykończeniem właśnie mieszkań.
Mhm. A proszę nam powiedzieć, jak wygląda współpraca Izby Rzemieślniczej właśnie z, z cechami rzemiosł?
Rzemiosło to taka sieć powiązań pomiędzy, pomiędzy organizacjami. Mamy dwadzieścia sześć izb rzemieślniczych w Polsce, prawie czterysta sześćdziesiąt cechów. Do każdej izby należą cechy, które właśnie zrzeszają tych przedsiębiorców i działają na ich rzecz. No, przede wszystkim to cechy zrzeszają przedsiębiorców, to cechy podpisują umowę na tą dualną naukę zawodów, a w Katowickiej Izbie Rzemieślniczej przeprowadzane są egzaminy czeladnicze i mistrzowskie. Izba Rzemieślnicza skupia się na instruktażu przede wszystkim, na wszelkiej opiece związanej z prowadzeniem nadzoru nad praktyczną nauką zawodów w zawodach rzemieślniczych.
Mhm.
A proszę nam powiedzieć, czy w obecnych czasach jest opłacalne takie rzemiosło, taka branża?
Tak jak pewnie w każdej innej branży, jeśli ktoś do zawodu podchodzi z pasją, taką pracowitością, zaangażowaniem, to jest to opłacalne. Trzeba znaleźć, mieć trochę szczęścia, ale znaleźć taką niszę na rynku, której będzie się po prostu to opłacać. W rzemiośle mamy mnóstwo zawodów takich stałych, niesłabnąca popularność. To są te zawody takie najbardziej popularne, najczęściej wybierane. I rzeczywiście to są, wykonywanie dzisiaj tych zawodów jest opłacalne. Może być nawet bardzo opłacalne, kiedy jest się dobrym w tym, co się robi. Rzemiosło to przede wszystkim gwarancja jakości. My tej jakości bronimy. Jeśli ktoś jest dzisiaj dobrym fachowcem na rynku, to może się z tego naprawdę utrzymać i mieć świetną i dobrze płatną pracę.
Panie Grzegorzu, a proszę nam powiedzieć, jak Izba reaguje na zmieniający się rynek pracy?
Izba Rzemieślnicza, przynajmniej ta, którą ja mam przyjemność kierować, stara się bardzo mocno obserwować zmieniający się rynek pracy. Tutaj chociażby można, możemy się pochwalić tym, że kilka miesięcy temu otwarliśmy branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie robotyki. Czyli już nie tylko takie tradycyjne zawody, z którymi kojarzone jest rzemiosło, ale w partnerstwie z powiatem wodzisławskim, w tamtejszej szkole Centrum Kształcenia Zawodowego otwarliśmy właśnie takie branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie robotyki i szkolimy pracowników do obsługi robotów. Rzemiosło reaguje na zmieniające się otoczenie i tak samo jak rynek, zmienia się pewna postawa dotycząca wykonywania poszczególnych zawodów. No, są inne technologie budowy, remontów domów, są inne metody wykończenia wnętrz. Rzemiosło na to reaguje wraz, wraz z zmieniającym się rynkiem, ale my też stawiamy na również nowoczesne zawody i w tych nowoczesnych zawodach widzimy przyszłość dla, dla rzemiosła.
Proszę nam powiedzieć, jakie są plany na najbliższe lata rozwojowe Izby Rzemieślniczej w Katowicach?
Nie tylko Izby Rzemieślniczej w Katowicach, ale całego rzemiosła plany na, na, na najbliższe lata są takie, żeby przede wszystkim wsłuchiwać się w rzemieślników, szczególnie tych młodych rzemieślników. Tak się akurat stało, z czego się bardzo cieszymy, że prezes naszej organizacji stał się prezesem Związku Rzemiosła Polskiego, a jego otwartość na współpracę z młodymi, pewnie poniekąd dlatego, że on jest również nauczycielem akademickim, sprawiło, że w, przy Związku Rzemiosła Polskiego utworzyliśmy Radę Młodych. Chcemy się wsłuchiwać w młodych, dlatego że rzemiosło, jak i przedsiębiorczość w Polsce dzisiaj stoi przed między innymi wyzwaniem sukcesji. Firmy rzemieślnicze powstawały około trzydzieści trzydzieści pięć lat temu w czasie zmian ustrojowych w Polsce. Tworzyły te firmy osoby, które były w wieku trzydziestu czterdziestu lat, które dzisiaj mierzą się z problemem przekazania swojej firmy młodszym pokoleniom. Ten problem sukcesji jest dzisiaj również do nas, przez nas dostrzegany i staramy się wspierać i wspomagać tych przedsiębiorców, żeby umiały przekazać te swoje przedsiębiorstwa nowym pokoleniom.
Proszę nam powiedzieć, jak ważna dla Izby Rzemieślniczej jest współpraca z nowoczesnymi mediami?
Dla Izby Rzemieślniczej to jest bardzo ważna kwestia. I my już od kilku lat bardzo mocno skupiamy się na social mediach, żeby w nich właśnie propagować rzemiosło. Staramy się bardzo mocno i aktywnie uczestniczyć w tych social mediach i zachęcać do, do właśnie takiej współpracy wszystkie osoby związane z rzemiosłem, zarówno cechy rzemieślników, jak i tych młodych, którzy zdawają u nas egzaminy. Nasz Facebook, Instagram czy nawet TikTok jest wykorzystywany do popularyzacji zawodów rzemieślniczych. I bardzo cieszymy się, że również możemy współpracować z Telewizją Młodych. I bardzo mocno chcielibyśmy się skupić na tym, żeby ta współpraca była długofalowa. Dlatego no, współpraca z młodymi jest dla nas bardzo ważna.
Mhm. Zachęcamy wszystkich do zaobserwowania profilu. A jeszcze na koniec um, ostatnie pytanie. Zwykle wszystkim zadajemy. I jaka jest Pana taka od serca rada dla młodych przedsiębiorców?
Przede wszystkim, żeby stawiać na jakość. Jakością można obronić swój zawód, swoją pracę. Ktoś, kto podchodzi z sercem do pracy, ma rację bytu na tym rynku i może się świetnie odnaleźć. Świetnym rozwiązaniem czy wyjściem wtedy jest również fakt, gdy, gdy ta praca jest również dla młodego człowieka pasją. Jeśli ktoś się pasjonuje tym, co wykonuje, to jest recepta na to, żeby, żeby na, na rynku się z tym wszystkim odnaleźć.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję, dziękuję.